Cześć, ładne bebe.
Zapraszamy Was do naszego mieszkania. Cześć, mam na imię Edyta, mieszkamy w Szczecinie, w centrum miasta, w kamienicy z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Mieszkamy na powierzchni stu dziesięciu metrów kwadratowych i mieści się tutaj cała nasza ekipa, czyli ja, mój mąż Bartek i dwójka naszych dzieci Hania i Staś oraz pies Ajka. Od początku wiedzieliśmy, że chcemy zamieszkać w kamienicy. To było naszym wielkim marzeniem. I o ile ja wcześniej nigdy w kamienicy nie mieszkałam, to Bartek wychowywał się i to dokładnie w kamienicy, którą widzimy teraz z balkonu z naszej kuchni. Wiedzieliśmy, że czeka nas tutaj bardzo dużo pracy, ale mimo to chwilę po wyjściu z tego mieszkania spojrzeliśmy na siebie i oboje od razu wiedzieliśmy, że chcemy tutaj zamieszkać, że czujemy, że to będzie właśnie dokładnie to miejsce. Sercem naszego domu jest zdecydowanie kuchnia połączona ze spiżarnią. Tutaj spędzamy najwięcej swojego czasu, ponieważ uwielbiamy gotować i ten wspólny posiłek, obiad w ciągu dnia przy naszym stole w kuchni jest dla nas świętością. Dzieci uwielbiają siedzieć przy tym stole, rysować. Hania bardzo często odrabia tutaj swoje lekcje. Drzwi do spiżarni otwierane są chyba setki razy dziennie w naszym domu. Uwielbiam ten dźwięk, kiedy dzieci podkradają nasz żółty taboret, który stoi przy stole i słyszę, jak go tam do tej spiżarni ciągną. Już wtedy wiem, że będą próbowały wykraść jakieś ciastka gdzieś z górnego regału. I o ile czasami reaguję, to są też takie momenty, gdzie patrzę na to gdzieś z daleka, z boku i myślę sobie, że będą miały genialne wspomnienia z dzieciństwa, gdzie ta spiżarnia zawsze była pełna domowych ciastek i one były tak święcie przekonane, że nikt nie widzi, że je podkradają. Teraz jesteśmy w pokoju u Stasia. Pokój ten częściowo jest połączony z naszą sypialnią. Jest tutaj bardzo duże biurko, które zrobił dla Stasia tata. Staś śpi w łóżeczku, które przywieźliśmy ze Szwecji. Pomagała nam w tym Anita, która tam mieszka. Ostatnią rzeczą, którą tu powstała, jest przestrzeń do wspinaczki dla dzieci z drabinką i z huśtawką. Może na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale nasze mieszkanie jest przechodnie. Nie było tak też od początku. Dopiero w trakcie mieszkania tutaj dość spontanicznie wybiliśmy przejście z naszej sypialni do obecnego pokoju Stasia i sprawdza nam się to do dzisiaj po prostu fantastycznie, bo dzieciaki bardzo wykorzystują ten układ, cały czas biegają wokół, jeżdżą na rowerach czy hulajnogach. Ale myślę sobie, że przyjdzie też taki dzień, że kiedyś to przejście trzeba będzie zamurować. Z pokoju Stasia przechodzimy do sypialni, w której główną rolę gra oczywiście nasze łóżko. Mamy tutaj też regał z książkami. Obok łóżka stoi szafka, którą znaleźliśmy jakiś czas temu podczas jednego ze spacerów po Szczecinie. Od początku bardzo nam spodobał się jej oryginalny charakter, widać, że bardzo wiele przeszła.
Uwielbiam nasz dom za to, że jest dla nas bardzo przytulnym miejscem, a tą przytulność tworzą tu przede wszystkim materiały, w których jest wykończony, czyli drewno i cegła, a, oraz moja ogromna ilość poduszek, które uwielbiam, a miłości tej może nie podziela do końca Bartek. Największym wyzwaniem remontowym w tym mieszkaniu była zdecydowanie podłoga, która od początku była też ogromną niewiadomą, bo w momencie, kiedy pierwszy raz weszliśmy do mieszkania, nie wiedzieliśmy, co tak naprawdę zastaniemy pod tą warstwą dywanów, wykładzin i linoleum. Kiedy to zdjęliśmy, okazało się, że na podłogę nabite są też ogromne płyty i to niezliczoną ilością gwoździ i miejsce po tych gwoździach widać do dzisiaj w tych wszystkich dziurkach, które są na podłodze. Podłoga wymagała od nas bardzo dużo pracy, musieliśmy ją wycyklinować i wyczyścić każdą jedną szczelinę między deskami. Salon składa się z dwóch stref. Jest to strefa wypoczynkowa z dużą kanapą ustawioną wokół kominka oraz strefa jadalniana, czyli nasz stół zrobiony przez Bartka, wokół którego mamy krzesła przez nas osobiście odnowione. Za moimi plecami widzicie stary szklany regał, który jest pozostałością po poprzednich właścicielach mieszkania. Jest to jedna z dwóch takich rzeczy. Drugą jest stół, który mamy ustawiony przy kanapie. Urządzając wnętrze, nie kierowaliśmy się chyba żadnymi konkretnymi inspiracjami czy określonym stylem. Mam wrażenie, że właściwie większość tych rzeczy to odnalazła nas sama. Praktycznie wszystko w naszym domu jest z drugiej ręki, ma jakiegoś swojego poprzedniego właściciela. Proces urządzania mieszkania mam wrażenie, że cały czas trwa i nie wiem, czy on się kiedykolwiek skończy, ponieważ te rzeczy wciąż nas gdzieś znajdują podczas spacerów czy podczas wyjazdów, ponieważ z podróży też przywozimy bardzo dużo rzeczy, więc co chwilę pojawia się coś nowego. Jedno z najciekawszych pamiątek z podróży, które udało nam się przywieźć do domu, są drzwi z Estonii. Przywieźliśmy właściwie dwie pary identycznych drzwi. Jedne zostały zamontowane w oryginale, tak jak, tak jak udało nam się je zdobyć, a z drugich Bartek zrobił szafkę pod telewizor. W mieszkaniu są dwa balkony, jeden od strony południowej z widokiem na park i wały Chrobrego, a drugi od strony kuchni. Odkąd kupiliśmy działkę i tam zaczęliśmy realizować swoje pasje ogrodnicze, na balkonie w kuchni są już tylko poziomki i kwiaty. Przez całe mieszkanie biegnie długi korytarz, który dodatkowo otworzyliśmy szerokim przejściem w pokoju i w kuchni. Oryginalnie korytarz kończył się kiedyś w tym miejscu i tutaj było wejście do pokoju Hani. Natomiast postanowiliśmy wykorzystać potencjał mieszkania i na końcu zrobić jeszcze dodatkowo pomieszczenie gospodarcze, przesuwając drzwi do pokoju Hani. Najważniejsza w korytarzu jest podłoga ułożona ze starej poniemieckiej cegły, którą układaliśmy osobiście. Ta podłoga nadaje bardzo oryginalny charakter temu mieszkaniu i czasami śmiejemy się, że będzie nam się przez nią kiedyś ciężko stąd wyprowadzić, bo trudno będzie ją zabrać ze sobą.
To, co udało nam się oryginalnie zachować w mieszkaniu i to, na czym najbardziej nam zależało, to są stare podłogi oraz drzwi. To była nasza ogromna krwawica. Wymagały niesamowitej ilości pracy, zdzierania i szlifowania, wypalania starej farby i dopiero później olejowania i nakładania nowego wosku. Podróż kończymy w pokoju Hani, w którym jest dużo wszystkiego. Mamy tutaj stare łóżko z baldachimem, jest biurko zrobione przez tatę Hani, obok jest kuchnia z Ikei, troszeczkę przez nas przemalowana. Na środku pokoju stoi stół, który przynieśliśmy ze szkoły baletowej. Wokół niego są cztery krzesełka, które udało nam się kupić na pchlim targu w Budapeszcie. Obok łóżka stoi domek dla myszek, szafka, którą Hania dostała od babci oraz małe pianino.